Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z serii Testujemy. Dzisiaj na naszych, na naszych ekranach Tackle for, for Loss. Moi drodzy, kolejna wersja demonstracyjna, tym razem z nieco jeszcze innego źródła, ponieważ jest to gra, którą otrzymałem bezpośrednio od twórcy tej gry. Jest to jednoosobowy twórca, który postanowił zostać twórcą gier. Dostałem od niego maila. Twórca nazywa się Daniel. Jest to zagraniczny twórca z Niemiec i jego pseudonim w świecie tworzenia gier to Indifferent Penguin. I moi drodzy, pod takim też pseudonimem występuje na Steamie. Ta gra jest dostępna na Steamie, możecie sobie w to demo zagrać, jeżeli wam się spodoba. I tutaj będzie jakieś około dwadzieścia do czterdziestu minut rozgrywki w tym demku. I sytuacja wygląda następująco. Daniel do mnie napisał, że po piętnastu latach, latach pracy jako artysta trzy D w reklamie postanowiłem podjąć ryzyko i zostać twórcą gier. W międzyczasie powiedziałem mojemu sześcioletniemu synowi, że tworzę gry wideo i w jego oczach nagle stałem się najfajniejszą osobą na świecie. Dlatego nie mogę zepsuć wydania mojej pierwszej gry. Zwracam się do ciebie, ponieważ twoje wsparcie może dosłownie uratować honor ojca. Daniel widział, że ja tutaj bardzo dużo różnych gier testuję, i tych dużych, i tych mniejszych, a takie właśnie gry od twórców pojedynczych, takich właśnie twórców indie, tym bardziej mnie po prostu jarają. Takie gry są właśnie najlepsze. I tutaj jeszcze taka mm, dodatkowa informacja od twórcy, że on bardzo, bardzo mocno wzorował się tutaj na Hotline Miami. Mówi o tym otwarcie i pisze o tym otwarcie też na Steamie, także nie musicie tutaj później pisać, że u, gra taka sama jak Hotline Miami. Jest wzorowana na Hotline Miami, ale jest to coś innego. Ja tylko sprawdzę, czy tutaj działa mi pad. Dobra, pad działa, bo jest rekomendowany do rozgrywki. Także ja się przesiadam na pada i no już nie działa. Gdzieś mi go rozłącza. Być może to po, po mojej stronie jest wina. E, dobrze, mamy Sarę. E, czy mógłbyś odgonić duchy? Okej. Jak widzicie, gra jest bardzo prosta. Grafika to jest taki właśnie troszeczkę pixel art e, i e, właśnie w stylu Hotline Miami. I tak naprawdę gra polega na tym, że biegamy sobie takim futbolistą amerykańskim i zwyczajnie wszystkich przeciwników łapiemy i łamiemy im karki, rzucając ich o glebę. E, I tak naprawdę do tego w sumie się ta gra sprowadza. Jest bardzo, bardzo prosta, jest mega satysfakcjonująca przy tym, co się tutaj dzieje w swojej prostocie i powiem szczerze, że też bardzo dobrze wygląda, no ale chłop ma piętnaście lat doświadczenia w tworzeniu tego typu rzeczy, więc przełożył to po prostu teraz na świat gier komputerowych. Dobrze, tutaj jak widzimy Joe, będziemy sobie to przyspieszać, bo nie, nie interesuje nas na tą chwilę, mm, o co tutaj chodzi lorowo. Interesuje nas tutaj na tą chwilę <laughs> interesuje nas na tą chwilę tutaj gameplay. I tak, gameplay jest na pewno szybki, co jest dobre. Wydostaliśmy się i teraz co? Tu ktoś sobie siedzi. Okej. Zdobyłem jakieś osiągnięcie. Samochód jest gotowy. Jedziemy na misję. Okej. Przed graniem w tą grę też dostaliśmy taką, takie ostrzeżenie na ekranie, że może być dużo właśnie takich rażących świateł migotających, więc trzeba na to uważać. Jeżeli ktoś jest na to czuły, to, to trzeba mieć to na uwadze. E, dobrze, i tutaj jak widzicie, shown by four colored indicators in your U I. Why only four? It is football. You got four downs, deal with it. Okej. E, dobrze, czyli teraz jak widzicie, nie mogę sobie tak atakować na ślepo, e, tylko mam dostępne tylko cztery ataki i mam dwóch przeciwników, więc tymi czterema atakami muszę ich pokonać, więc muszę na pewno trafić i na pewno zabić ich w pierwszym podejściu, bo jak nie, to mam tylko dwa. Teraz jak widzimy na liczniku pokazuje nam zero na dwóch przeciwników i mamy jeszcze trzeci i czwarty atak do dyspozycji. O, i teraz ataki nam się zresetowały, ale za to przeciwników jest trzech. Więc jak widzicie, gra... Okej. Zastrzelony zostałem. Jak widzicie, gra była łatwa, ale tylko w tutorialu. Tutaj musimy jakoś szybciej to zrobić. Co ja mam tutaj zrobić?
Okej. Czyli muszę być po prostu szybszy. Szybciej reagować. No i tutaj, jak widzieliście, żeby uniknąć strzału, użyłem ataku i wykorzystałem wszystkie cztery. Jak widzicie, teraz nie mogę już atakować. Ale na szczęście przechodzimy do kolejnej rundy i nam się te cztery ataki zresetują. Czyli nie możemy też atakować sobie po prostu do woli na ślepo. Musi to być <laughs> przemyślane. Okej, to jest chyba ten boss główny. Okej, ten gostek chyba nie wie, o co chodzi. Okej. Touchdown. <laughs> Gra się zapisała. Tutaj mamy klucz jakiś. Okej, nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi lorowo, bo przemykam przez te teksty jak najszybciej jestem w stanie. Ale tutaj, jak widzicie, chyba kolejne... Um, mam w górnym lewym rogu pieniążki, klucze i jakby experience. I za chyba jeden expa mogę otworzyć te drzwi i za kolejne punkty expa będę mógł otwierać kolejne. Kurde, podoba mi się ta gra. <laughs> Fajna jest. Dobra, tutaj sobie przefruniemy. Czekajcie, bo nie wiem, co mam zrobić. Ivan seems to be out of the question, no be close. I'm sure you find now that will take you farther. Czyli co, tutaj mam otworzyć? A, that's right. Ok. Czyli tutaj otwieramy przejście w tutaj. Tutaj jakaś pani stoi, tutaj jakieś dziecko. Tutaj jakieś jeszcze jedno. Zobaczmy, co robią tamte drzwi po lewej. Bo tutaj było coś, że mogę się tutaj rozwijać. A, dobra, czyli to są takie e, sloty na monety. Ja tych monet mam na razie tylko trzy, ale tu mogę otworzyć. Momentum, czyli faktycznie odkrywamy skille przez to.
After each kill you have a short period of time to get another free kill. Chain kills if you are fast. Ok, możemy łączyć nasze zabicia w jeden łańcuch. Brzmi ciekawie i tutaj chłopek powiedział, że możemy jechać samochodem na misję. No dobra, jedziemy. Zobaczmy ten chain. Note that the green bar after each down enemy, ok. Ok, czyli po zabiciu będzie zielony pasek nad tymi czterema atakami i on będzie wskazywał, ile mam jeszcze czasu na kolejnego killa. Dobra, próbujemy. Czyli tutaj zgodnie z jakimiś zasadami futbolu amerykańskiego, których niestety nie znam, e, mamy tylko te cztery możliwe touchdowny. Czyli tak jakby te cztery ataki. A, okej, widzicie? Był ten pasek przez chwilę, ale przeciwnicy są od siebie za bardzo oddaleni, żebym mógł do nich dobiec. Nie trafiłem i dostałem w łeb. Czyli resetuje nam się tak jakby cały ten. Spróbuję zabić tych przeciwników tak jakby z tym zielonym paskiem. A, patrzcie, zadziałało. W trakcie tego zielonego paska zabiłem tego drugiego i zużyło mi tylko jeden atak. Fajna mechanika. Dobra, mamy to. Mega wciągające, z racji tego, że tak naprawdę wszystkich przeciwników mamy na strzała, więc czuję się trochę jak taki One Punch Man i przez to też czuję mega satysfakcję i taką, takie poczucie herosa, że jestem praktycznie tutaj, wiecie, niezniszczalny. O, widzicie, tutaj się udało zrobić chaina trzech zabić i zużyć tylko jeden tak jakby atak z puli, dzięki temu, że nauczyłem się tego momentum. Rewelacja. Ojej, zepsułem. A, zdążyłem. Zabiłem czterech, a zużyłem tylko dwa ataki. Jednym nie trafiłem. Nie wiem, czy jest sens tutaj eksplorować w ogóle tą mapę. Chyba nie. Trzeba brnąć dalej. Tu jakiś pies jest.
A, okej. Psy też mnie zabijają. Myślałem, że mi będą pomagać. Okej, nie wiem, o co chodzi, ale pies tak jakby odbił mój atak? A. O, i zobaczcie. Po wyczerpaniu tak jakby limitów ataku też się resetuje poziom. Okej. Muszę ogarnąć, o co chodzi z tymi psami. Czyli tak jakby chyba jest... Tak, dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli przez pewien czas, przez jakby sekundę, pies się robi jakby niezniszczalny, więc nie ma co go wtedy atakować. Trzeba poczekać, aż on zaatakuje, zrobić unik i dopiero wtedy zaatakować. Dobra, z tym gościem pogadamy. Myślałem, że tutaj będzie walka tak jakby z tymi bossami, ale widzę, że po prostu my po rozmowie z nimi zwyczajnie łamiemy im kark i, i tyle, nic się więcej tutaj nie dzieje. Tu mamy kolejny klucz i teraz, o widzicie, tutaj na przykład mogę sobie atakować do woli. No i faktycznie każdy atak, jak widzicie, to jest taki ciemny ekran. No jest tutaj sporo tego migotania, więc jeżeli e, nie jesteście fanami takiego migotania, no to może was to trochę e, denerwować. Dla mnie jest ok, nie jest to jakieś mega uciążliwe. Dobra, nie będę brnął dalej, powiem szczerze, że spoko jest ta gra. Można się w niej wyluzować, wychillować, zrelaksować. Mamy nieskończoną ilość podejść do każdego levelu. Jak wykorzystamy nasze cztery ataki, też się nic nie dzieje, po prostu musimy lepiej zaplanować sobie strategicznie kolejne podejście, więc na totalnym luziku możemy sobie tutaj e, chłopów obijać. Ja jeszcze tylko zobaczę, jaki mamy kolejny tutaj tackle dwa. E, zobaczmy. A, i zobaczcie, tutaj kolejna jakby wersja później tego będzie za czterdzieści. Your tackle now works over a longer period of time. Nie wiem, o co chodzi, ale przez dłuższy okres czasu tak jakby działa ten mój tackle, cokolwiek by to nie znaczyło. Może ma też dalszy trochę zasięg, mi się wydaje, może. Może delikatnie. No dobra. Tak to się prezentuje, czyli jak widzicie, mamy tutaj rozwój tej naszej postaci, musimy zbierać te monetki. E, mamy tutaj właśnie zbieranie tych kluczy i otwieranie nimi kolejnych drzwi. E, nie wiem, co to daje, jeszcze tutaj nie rozmawiałem sobie z tymi e, ludkami. E, to są ewidentnie chyba jakieś nasze wspomnienia e, i my się tak jakby w tych wspomnieniach cofamy. Tutaj jesteśmy gdzieś w jakimś sądzie.
Trzeba by się w to wszystko wczytywać, ale jak widzicie, historia może się okazać tutaj bardzo, bardzo interesująca. Ja nie chcę w nią wchodzić, nie chcę wam też jej spoilerować, żebyście mogli sami sobie ją ogarnąć. Także tutaj widzicie, kieruje mnie na kolejną misję. Fajny jest ten motyw tutaj tego guru, który siedzi i w sumie nam tłumaczy wszystko, a później się okazuje, że właśnie widzicie, tutaj na przykład idę i jest dwudziesty piąty styczeń osiemdziesiąty pierwszy. Idę sobie na przykład tutaj, a tutaj mamy e, tutaj mamy co? A tutaj nie mamy już pokazanej daty, ale była wcześniej. Tylko teraz to się nie pokazuje. Być może dlatego, że już dialog przeprowadziłem, ale tam był jakiś dalszy rok i kolejny miesiąc, także jakby widzimy, że to są faktycznie chyba wspomnienia tego naszego bohatera. E, dosyć ciekawa jest też ta opcja, że wszystko tak jakby bazuje na tym futbolu amerykańskim i cała mechanika walki jest na futbolu amerykańskim oparta. E, to tylko tak jakby pokazuje, że zwróćcie uwagę, że wystarczy mieć jakiś pomysł, na przykład, o kurczę, znam się na futbolu amerykańskim, znam się na grafice i teraz chciałbym zrobić na bazie tego jakąś fajną gierkę. Bardzo lubię Hotline, Hotline Miami, więc chciałbym, żeby to było mniej więcej coś takiego, ale z wykorzystaniem tego, co mam i na czym się znam. I tak jakby dookoła tego wystarczy po prostu zrobić jakąś historię, wrzucić jakieś levele, wrzucić jakieś mechaniki i tak naprawdę gra powstaje. Także powiem szczerze, że tutaj naprawdę spoko opcja, fajny tytuł, wielkie dzięki Daniel za podesłanie go. Życzę sukcesów. Prawdopodobnie mnie nie zrozumiesz z racji tego, że mówię po polsku to wszystko, ale w mailu wszystko to, co tutaj powiedziałem, to sobie napiszę do Daniela, żeby wiedział, że ten film jest na YouTubie. I moi drodzy, jeżeli urzekł was ten tytuł i historia Daniela, który po piętnastu latach pracy w marketingu i w reklamie jako artysta trzy D postanowił tworzyć gry. No i proszę bardzo, mamy grę, chłop zrobił ją sam, także czapki z głów. Mi to imponuje, ja takie rzeczy wspieram. Jak macie tego typu tytuły, gdzie właśnie twórca prowadzi tą taką, wiecie, jednoosobową działalność, ma tą taką jednoosobową armię, to ja oczywiście takich twórców bardzo mocno zawsze wspieram i bardzo chętnie zagram w takie, w takie właśnie też tytuły. Także podsyłajcie na czacie, na Discordzie i piszcie koniecznie waszą opinię na temat tego tytułu i czy patrząc na ten tytuł i porównując go na przykład do takiego Hotline Miami, czy podejrzewalibyście gdzieś, że jest to dzieło jednej osoby? Takie pytanie z mojej strony na koniec, także wielkie dzięki za uwagę, wbijajcie na kolejne filmy, wbijajcie na Discorda, pozdrawiam serdecznie i do następnego.